Płacz i śmiech. Te dwa z pozoru odmienne zachowania dzieli cieńsza linia niż mogłoby się wydawać. Oba mają źródła w tej samej części układu nerwowego oraz oba poprawiają nastrój. A co jeśli powiem Wam, że płacz i śmiech to nie tylko wyraz uczuć, ale też subtelne narzędzie komunikacji wypracowane przez miliony lat ewolucji. Moi drodzy, zabiorę Was na wycieczkę po zakątkach ludzkiej psychiki, gdzie znajdziemy odpowiedź na to, dlaczego płaczemy, gdy jest nam źle oraz dlaczego się śmiejemy, gdy jest nam dobrze. Do dzieła! To zrozumiałe, że odczuwanie silnych emocji wiąże się z podniesieniem ciśnienia krwi oraz zmianą tempa oddychania. Jest to część naturalnej reakcji walcz lub uciekaj, która przygotowuje organizm na nadchodzące zagrożenia. Ale jaki sens mają w tym wszystkim pocące się oczy? Dlaczego reagujemy płaczem? Jak się okazuje, łzy służą do czegoś więcej niż wzbudzania litości u drapieżcy. Główną rolą łez jest ochrona oczu. Nawilżają ich powierzchnię i chronią przed latającymi w powietrzu drobinkami. Są to tak zwane łzy bazalne, produkowane bez przerwy, ale w niewielkich ilościach. Występują one zarówno u ludzi, jak i u zwierząt. Podobnie jest w przypadku łez odruchowych, które są produkowane w odpowiedzi na jakiś drażniący bodziec, typu wpadnięcie rzęsy do oka czy krojenie cebuli. Od reszty zwierząt odróżnia nas fakt, że umiemy produkować trzeci wyjątkowy rodzaj łez, emocjonalny. Gdy towarzyszy nam żal, stres, frustracja czy szczęście, po policzkach zaczynają spływać nam krople, które oczyszczają organizm z toksyn. Ciężko w to uwierzyć, ale łzy to nie tylko woda i sól. Znajduje się w nich także jeden z najbardziej stresogennych hormonów w organizmie – kortyzol. Gdy świat nauki odkrył to po raz pierwszy, pojawiło się sporo teorii, jakoby łzy miały usuwać nadmiar tego hormonu z organizmu. Ale tutaj musimy zadać sobie pytanie, czy łzy faktycznie usuwałyby na tyle dużo tego hormonu, aby odczuwalnie zmniejszyć poczucie stresu? Niestety, ale nie. Przez kanaliki łzowe przepływa stanowczo za mało krwi, aby to miało prawo działać. Faktem jest jednak to, że organizm realnie próbuje pozbyć się nadmiaru tego hormonu. Nieskutecznie, bo nieskutecznie, ale próbuje. To niesamowite, jak wiele decyzji organizm podejmuje podświadomie. Ale czy to znaczy, że płacz jest tylko nieudolną próbą naprawy gospodarki hormonalnej? Również nie. Płacz rozwinął się u nas na drodze ewolucji jako rodzaj komunikacji niewerbalnej, czyli takiej bez użycia słów. W prehistorii nasi przodkowie porozumiewali się za pomocą bliżej nieokreślonych wrzasków i słów I niektóre uczucia musieli wyrażać w nieco inny sposób, po prostu emocjami. Dziś możemy się tylko domyślać, czy jaskiniowcy płakali w taki sam sposób jak dzisiejsi ludzie. Niektóre teorie głoszą, że tak, gdyż jesteśmy fizjologicznie identyczni i mamy podobne mózgi, a wylewanie łez smutku pojawiło się na drodze ewolucji, gdy nawet nie przypominaliśmy wyglądem ludzi. Ale zostawmy już historię i skupmy się na tym, co jest teraz. Aby z oczu zaczęły wylewać się łzy, potrzebny jest nam bodziec, na przykład śmierć bliskiej osoby. Następnie ten bodziec przetwarzany jest w tak zwanym układzie limbicznym. Największy udział podczas płaczu ma ciało migdałowate, obszar w mózgu odpowiedzialny za pamięć emocjonalną oraz hipokamp, który odpowiada za przenoszenie informacji z pamięci krótkotrwałej do długotrwałej. Reakcja emocjonalna trafia ostatecznie do autonomicznego układu nerwowego. Tworzą go komórki nerwowe, które przewodzą impuls do narządów wewnętrznych. Jeśli oglądaliście odcinek o ludzkich oczach, to zapewne pamiętacie, że odpowiada on między innymi za rozszerzanie się źrenic. Jednak jego rola jest znacznie większa, w tym wydzielanie śliny podczas wydobywających się z kuchni pięknych zapachach jedzenia, zwiększenie produkcji potu podczas stresujących sytuacji, czy właśnie mechanizm płaczu. Autonomiczny układ nerwowy dzielimy na część współczulną, która aktywuje energetyczne zasoby organizmu, oraz przywspółczulną, która działa głównie w chwilach spokoju. Za płakanie paradoksalnie odpowiada układ przywspółczulny, aktywując gruczoły łzowe umieszczone w oczodołach. Łzy następnie przedostają się przez kanaliki łzowe do przestrzeni między okiem a powieką, a stamtąd zaczynają spływać po policzkach. Powiedziałam wcześniej, że łzy emocjonalne są dla ludzi czymś wyjątkowym, są czymś, czego nie jest w stanie doświadczyć żadne inne zwierzę. A jednak popularne jest twierdzenie, że potrafią płakać również psy. W końcu w internecie można znaleźć mnóstwo zdjęć i artykułów, jakoby psy miały płakać po długiej rozłące z właścicielem. Na czworonogach przeprowadzono więc test Schirmera, potrafiący ocenić ilość wydzielanych łez. Wykonuje się go na przykład u ludzi, u których podejrzewa się zaburzenie wydzielania łez. Ale wracając do psów, zmierzono, jak zmienia się ich wilgotność oczu po pięciu siedmiu godzinach rozłąki z właścicielem. Wyniki były zaskakujące, gdyż ich oczy były o dziesięć procent bardziej wilgotne. Czyżby najlepszy przyjaciel człowieka potrafił płakać ze szczęścia? To kontrowersyjne badanie zostało szybko obalone. Następnym razem oczy psów zakroplono roztworem z oksytocyną, znaną jako hormon miłości. A to sprawiło, że psy zalały się łzami. Według naukowców, gdy opiekun wraca do domu, wytwarza to spore ilości tego hormonu u psów. A to sprawia, że ich oczy stają się bardziej wilgotne, a nawet zaczynają płakać i nie ma to nic wspólnego ze łzami emocjonalnymi. Istnieje jednak cień szansy, że psy robią to celowo, aby zdobyć uznanie właściciela i na przykład otrzymać łakocie. Zupełnie tak jak robienie wielkich psich oczu, gdy się o coś prosi. Co ciekawe, jak wykazują badania, mięśni potrzebnych do uzyskania proszącego wyrazu pyska nie mają na przykład wilki.
Te pojawiły się dopiero u psów domowych na drodze ewolucji, gdy zaczęły budować więź z ludźmi. To może brzmieć jak absurd, w końcu dlaczego płacz miałby zwiększać ilość hormonów odpowiedzialnych za szczęście? I tutaj mamy znowu do czynienia z niesamowitą podświadomością organizmu. Jak wykazały badania, podczas płaczu organizm wydziela spore ilości tych hormonów, aby przywrócić jasność umysłu, uspokoić emocje i na nowo trzeźwo spojrzeć na sytuację. Popłakaliśmy sobie, więc teraz czas na emocje z drugiej strony palety, czyli śmiech. Podobnie jak płacz pełni rolę społeczną, pomaga budować więzi emocjonalne, wyrażać przynależność do grupy czy łagodzić napięcia. Mamy więc pełne prawo podejrzewać, że również i on pojawił się na drodze ewolucji i nie towarzyszył człowiekowi od początku istnienia. Za śmiech odpowiada ten sam autonomiczny układ nerwowy, co za płacz, tylko zamiast aktywować kanaliki łzowe, wywołuje drganie mięśni twarzy i produkcję charakterystycznych odgłosów śmiania. Co ciekawe, śmiech realnie zmniejsza poziom stresu, obniżając poziom kortyzolu i tym samym zwiększając poziom endorfin. Można powiedzieć, że śmiech jest naturalnym lekiem na złe samopoczucie, nawet jeśli jest nieszczery. Dokładnie, nawet takie uśmiechanie na siłę powoduje, że czujemy się lepiej. Ale dlaczego? Badania sugerują, że jest to związane z koncepcją sprzężenia zwrotnego. Od ciała do mózgu. Mówi o tym, że jesteśmy w stanie regulować nasze samopoczucie samą mimiką twarzy. Gdy się uśmiechamy, aktywujemy specyficzne mięśnie, jak na przykład jarzmowy większy, który podnosi kąciki ust. A ruch ten kojarzony jest przez mózg z samymi pozytywnymi emocjami. To trochę jak z odruchem warunkowym. Jeśli w dzieciństwie dużo razy przestraszył Was pies, to nawet w dorosłym życiu będzie się Wam kojarzył z niebezpieczeństwem i strachem. Podobnie jest z uśmiechem. Skoro uśmiechamy się w samych pozytywnych sytuacjach, to musi też działać to na odwrót. Sztuczny uśmiech generuje realne szczęście. Niektóre badania wykazują, że różnice w strukturze i funkcjonowaniu mózgu wpływają na poczucie humoru. Na przykład osoby z uszkodzoną prawą półkulą mózgu mają problemy ze zrozumieniem humoru. W końcu jest ona odpowiedzialna za wyobraźnię, kreatywność, myślenie abstrakcyjne, intuicyjne, czyli jak ulał wszystko, co potrzebne do śmiania się. Ma to dużo sensu, w końcu osoby wykonujące zawody kreatywne uchodzą za te z większym poczuciem humoru, jak na przykład aktorzy, komicy czy malarze, niż osoby, które wykonują stricte zawody ścisłe. Choć nie jest to reguła, to ciężko nie zauważyć korelacji. Przeprowadźmy więc mini badanie naukowe i dajcie znać w komentarzu, czym zajmują się waszym zdaniem najzabawniejsze osoby w towarzystwie.
Podsumowując, dla zdrowia śmiejcie się do woli, tylko uważajcie, żeby nie skończyć jak Chryzyp z Soloi, który rzekomo umarł ze śmiechu po tym, jak zobaczył osła zjadającego figi. Dość specyficzne poczucie humoru, może miał nadaktywną prawą półkulę mózgu. Dziękuję za obejrzenie. Jeśli chcecie zobaczyć kolejną część serii Ludzkie emocje i odruchy, zostawcie tutaj, niech będzie, sto łapek w górę, zaszalejmy, a ja w zamian opowiem Wam o ziewaniu, kichaniu i uwaga, wymiotowaniu. Do zobaczenia!